Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Hardcore. Ja jestem Grzesiek i tak, w tym odcinku na pewno pokażę wam, co znalazłem. Więc najpierw tak, zainstalowałem sobie z powrotem Ray Minimap. Jeszcze tak, żeby to bardzo się... A to jest to, czekajcie. Dead point nie chcę. Tutaj. Tak, taką chcę. A to jest bez tekstury. Skala. Dobra, nic się tu bawi. I tak, Ray Minimapa zainstalowałem. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Mam nadzieję, że nieźle. Jak widzicie, już 36 poziom, ale zaraz wam pokażę, bo najfajniejsze wydobywanie wszystkim na nagranie. Oj, przeszedłem. A już za moment dowiecie się. To tu, tak, to tu. Złoto. Dużo złotka. Pyk. Nie wszystko jeszcze. A jak widzę, to się nieźle wkopałem. Aha, więc to było to. To co włączyłem. Tak, gdzie ta strzałeczka głupia jest? To ja się powiem później. No to jeszcze strzałeczka powinna być. Tak tu się połowi i patrzcie. Diamenty.
Ogólnie gdzieś tu jest niedaleko. Wow! Jak słyszycie, gdzieś tu niedaleko jest spawner, chyba dungeon cały zombiaków. Jeszcze mamy złotko. Pyk, pyk, pyk. No więc widzicie, mamy 11 złota i 4 diamenty. Kopałem, nie wiem. To, żeby znać, to kopałem może pół godziny. No i zamknąć się, idę stąd. Tak. I dzisiejszym moim głównym zadaniem będzie przyprowadzenie świnek do mojej zagrody, którą dla nich zrobiłem. A i jeszcze tak, mam dla was smutną wiadomość. Odnośnie się ciekawostek, co weszło w Minecraft 1.3. Nie wiem, czy wiecie, ale zmieniła się tak. Ułatwili trochę zbieranie expa, ale utrudnili, szczególnie dla mnie bardzo utrudnili wytworzenie książek. To pani dobrze wiecie, że to nie jest to ale dobre. A wracając, jak się robiło książkę, to potrzeba było tylko 3 trzciny cukrowe, nie? Ale teraz, żeby zrobić książkę, potrzeba jeszcze jednej skóry, więc bez hodowli krów się nie obejdzie. A najgorsze jest to, że nie wiadomo, gdzie ja mam tutaj krowy, więc pójdziemy jeszcze w poszukiwaniach krów, ale to już w kolejnym odcinku. Tak, to zostawimy. Nie dochodził z 4 diamentami. Ogólnie mam już na mieczyk. I na to potrzeba dwóch. Ja mam jeszcze 3 diamenty. Potrzebujemy 2 węgla. Niech się złotko przetapia. I tak. Potrzebujemy tego, żeby te świniaki zebrać. I weźmiemy coś do jedzenia. Kilof mogę zostawić w sumie. Wystarczy mi mieczyk, żeby się bronić. Jak tam z dniem? No i końcówka. Dobra, to zbierzemy jeszcze zboże. Chyba już całe wyrosło w sumie. No prawie też nie zbierzemy zboże. Żeby tak ładnie urosło. O! Dźwięk z mojego intra.
Okej. Tu. Myślę, że taka plantacja mi wystarczy. Tym bardziej, że ja potrzebuję skóry. Ale znalezienie skóry nie będzie takie łatwe. To tak. Ups, zaraz wracam. Okej, już jestem. Przez małą nieuwagę zapomniałem, że mało miejsca na dysku i ten cały odcinek mi się nie zmieści. No i wyskoczyła mi informacja, że mało miejsca na dysku, więc musiałem trochę porzucić miejsca na dysku. Zrobiłem mu 35 giga, więc spokojnie starczy nam do końca tego odcinka. Dobra, skoro się już praktycznie zrobiła noc. Dobra, z tym to spożej. A, jeszcze tutaj chcę to poprawić, żeby tak ładniej. A właśnie, pokazałem. Wyrównałem tutaj. Postanowiłem, że no, lepiej, żeby było tutaj równo i mniejsze szanse, że mi uciekną te całe świnie i inne, to będę trzymał. I no, ładnie to wygląda jak dla mnie. No. Słonko zachodzi. 9. minuta nagrania praktycznie. Zaraz nastąpi. Myślę, że w 11 minut się wyrobimy. Ojej, jak to wysoko jest. Nawet nie doszedł po ciemku tam, bo to jest jednak spory kawałek jeszcze bym nie zdążył. A dobra, to zbierzemy jeszcze przypalone złoto. Troszkę punktów wpadnie. Nic nie wpadnie, więc muszę tak zamykać drzwi. A jeszcze za przetopy. Nie ma dużo punktów. Dobra, złotko niech tu sobie leży. Jak widziałem, już bardzo dużo żelaza, jak potem kopałem. Lapisu trochę, no redstone się nazbierało. No dla kobla to zrobiłem nową skrzynkę. I chyba, nie wiem, w kolejnym odcinku, może w kolejnym, trzeba będzie zrobić takie zejście w dół i powiększyć ten magazyn. Bo niektóre rzeczy już brakuje miejsca. No, zrobiła się noc.
Dalej jest minimap, jest jednak przydatny i widać, kiedy jest noc, kiedy nie. I w ogóle, a FPS dużo nie zżera, bo to około 4 mniej jest. Bez nagrywania, a z nagrywaniem to mniej. Wow, zamknij się. Pyk. Pyk. Pamiętacie, gdzie świnie były w ogóle? Gdzieś tam w lasach biegłem, nie? Bieg, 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 biegu, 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 biegu. No biegnij. Owce was nie potrzebuję, na razie nie planuję żadnej. Ty wilczek, co chcesz tutaj? Psie, dziki. A. Są, są, są. 140 metrów od domu są, dobra. No chodź, chodź. Idziecie, idziecie. Dobra. Owca. Dla mnie świnia ważniejsza. Chodź. Świnia. Nie. Ani się waż. Tutaj coś mieć do moich świnek. Ej, ej, świnia, chodź. Ej. Świnia. Patrz, co mam. O. No fuck. Idą świnia, idą. No fucking. Kupy drzewa. No. Co za... Ty już idziesz? Gdzie tą drugą wcięło? What the hell? Gdzie ty wlazłaś? Chodźżeż tu. No co za głupia świnia. Dobra. Chodź na ty jedna. O. Dobra, kij z nią. Zaraz się nią zajmiemy.
To będzie mieć dwie owce, dobre. Oj! Świnia, nie, chodź. Świnia. Świnia. Tak. No, no, no. Gdzie to wejście jest? No. Chodź. Owca. Ech. Co Nie, świnia, gdzie idziesz? No, co za... Ja ją trochę powiększę, wiecie? Na potrzebę wejścia, żebyście mogli spokojnie sobie wejść. Aj, nie sądziłem, że tyle problemów z dziadostwem będzie. Jezu. Nie mogą normalnie wejść, tylko muszą, kurde, się klinować. Zejdź stąd. Jezu. A, mam was. Jeszcze ten tutaj jedna tylko świnia. Jakaś z chorym mózgiem, akrobatka. Chodź. A tylko mi się rozmyśl. No jaka szmata. Chodźżeż tu.
Nie ma. Okej. Teraz potrzebuję troszeczkę zboża. Na potrzeby odcinka powiedzmy weźmiemy tyle. I oczywiście nie mam gdzie już zasiać tego, tak? Chyba jak żeby inaczej. Ta. Jakieś tu nasionki mam jeszcze nasionki. Nie chcę. No, moje drogie. Dawajcie świniaka. Dawajcie nową owieczkę. Jest mała świnka. I mała owieczka. Tak. Jeszcze zrobimy sobie nożyczki i ostrzyżemy je. No i myślę, że powoli będziemy kończyć ten odcinek. No więc troszeczkę krótszy, no ale poszukiwania tych krów zapewne zajmą sporo i nie będę robił tak długiego odcinka. No kliknij to E. Nożyczki. Więc poszukiwania krów będą w kolejnym odcinku. I gdzie tam ta wlazła? Jep. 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 Jak to się robiło? A tu małych nie można teraz. Kiedyś można było. Tak? Nie można małych. No źle ci trawę. Jezu, jak ona je. Śmiesznie. Dziękuję. A ty czego nie jesz? No i dobra. What the? What? Co się ze świnie bugują. Ciuńkę, że tak powiem. To nie jest ciuńka. Sobie przenikałem przez ściany.
Przecież nie jest ich tak dużo, tylko jest 6, no Jezu. Dobra. Także tak. No miałem, no kurde, i zrobiłem drugie. Dobra, nieważne. Także tak, to było na tyle w tym odcinku. Ja byłem Grzesiek. I nie wiem, pod jakie itemy podchodzi wełna. Będę musiał zrobić jakąś specjalną skrzynkę, powiedzmy, ze zwierząt, takie coś. Powiedzmy, że pod jedzonko, bo no ale nie za bardzo, dobra. Pyk. Tak, to był Minecraft Hardcore, ja byłem Grzesiek. Trzymajcie się, jeśli filmik wam się podobał, dajcie łapkę w górę, bądź skomentujcie go pozytywnie. Na razie, cześć.